Przykro mi bardzo.
Życie jest okrutne, no.
Policjanci drogówki w nieoznakowanym radiowozie sprawdzają, czy kierowcy stosują się do znaków. Ci wyjątkowo szybcy mają bardzo oryginalne wytłumaczenia.
No to masz i chciał, pojedzie szybciej, a ja normalnie
Kolega dobrze rzeczy, a ja po prostu
Na pracy lekarza policjant się nie zna, jednak na swojej już tak. I taka wymówka oczywiście nie działa, a mandat będzie wypisany.
123, 90 obowiązuje.
Jeżeli pan chce obejrzeć, to proszę do środka, jeżeli nie.
Wiem, że tym bardziej jak była jakaś różnica prędkości, to mogłem wam nawet pokazać. Jak lekko nie dochodziliście, to nawet mogłem wam 130 pokazać. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, poza tym, że po prostu za wziąć leki.
Jednak po leki będzie musiała jechać pasażerka. Okazuje się bowiem, że kierowca Toyoty 7 lat temu uzbierał 24 punkty karne i od tego czasu po prostu jeździ bez wymaganych dokumentów.
Pan już dalej nie może jechać, wie pan o tym?
Czemu?
Ma pan wniosek o sprawdzenie kwalifikacji od 2007 roku. Bez dokumentów pan nie może kierować pojazdem.
Ja nie mogę?
No nie może pan.
Nie mam zabranych uprawnień.
No nie ma pan zabranych uprawnień, ale brak dokumentu przy sobie to jest to, że pan dalej popełnia to samo wykroczenie.
Za które dostanie mandat w wysokości 50 zł. Do tego dojdzie jeszcze 200 zł za przekroczenie prędkości.
Wsiądzie pani tak, zamienimy się państwo.
Policjanci odjeżdżają, a po chwili zatrzymują kolejnego kierowcę.
TVN24 z tyłu?
Onet. Przykro mi bardzo.
Życie jest okrutne, no.
124 na 70. Plus wcześniej jeszcze była linia jednostronnie nieprzekraczalna. Co do prędkości 10 punktów, 400 zł.
Nic dodać, nic ująć.
Mężczyzna nie ma racji. Do tego rachunku trzeba będzie jeszcze coś dodać. Kierowca wyprzedzał bowiem w bardzo niebezpiecznym miejscu.
Natomiast co do znaku P3 to jest 200 zł jeden punkt, czyli łącznie dzisiaj będzie 11 punktów, no i suma 600 zł.
Mniejszy mandat dostanie natomiast kierowca tego auta, który przy ograniczeniu do 70 jechał o prawie 40 km za szybko. Mandat za to wykroczenie to 200 zł i 6 punktów karnych.
Panem na gorącym uczynku nie ma coś często jeździcie z tymi gestami.
Pierwszy raz.
Fajna robota.
Ciężko.
Gratis za to dostajecie.
Nie. To znaczy gratisem będzie to, że będzie mógł no pan nasze twarze zobaczy, swoje nie, w internecie.
Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.